Debaty Radców Prawnych to cykl spotkań ekspertów, gdzie rozmawiamy na tematy trudne, ważne i aktualne. My, jako radcowie prawni, dajemy przykład, że nie tylko można, ale i potrafimy wymieniać poglądy z poszanowaniem wszelkich zasad, co miało miejsce dzisiaj podczas fantastycznej debaty.
Prawnicy są wskazywani jako druga w kolejności profesja najbardziej narażona na wyginięcie z powodu sztucznej inteligencji. Czy tak faktycznie jest? Na dzisiejszej debacie rozmawiamy o szansach i zagrożeniach związanych ze sztuczną inteligencją.
Bardzo się cieszę z obecności wielu prawników dzisiaj podczas naszej debaty. Widać było ich szczere zainteresowanie tematyką sztucznej inteligencji. Pytania, które uczestnicy zadawali, były bardzo pogłębione. Przede wszystkim wyrażali pewną obawę czy troskę o swoją przyszłość.
Mamy nadzieję, że jednak znajdziemy rozwiązania, które pozwolą prawnikom odpowiedzialnie stosować sztuczną inteligencję w codziennej pracy.